Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nie wiem, czy wiecie, ale Jacek Sasin, ten od wyborów kopertowych, któremu się nic nie stało za to, będzie pomagał w odbudowie Ukrainy, także jeśli <laughs> jesteście ciekawi, co on tam znowu wymyślił, to ja oczywiście was serdecznie zapraszam. Pierwszy mój postulat to, jeśli chcemy pomóc Ukraińcom, to nie róbmy im krzywdy, wysyłając im Sasina. My już mamy Sasina i nam już wystarczy. Po co im jeszcze dokładać? Oni naprawdę mają teraz dużo roboty w swoim kraju. Nie dość, że trochę trzeba odbudować, trochę trzeba oligarchów powymieniać. Trzeba byłoby trochę powalczyć z korupcją, żeby móc się dostać do Unii Europejskiej. A my im Sasina w prezencie. Czy to nie jest taki trochę koń trojański wysyłany właśnie za granicę wschodnią? Przecież kurde, jak on tam zrobi wybory kopertowe, to mucha nie siada. Słuchajcie, Jacek Sasin ma plan w ogóle. On ma plan, będzie wszystko dobrze, będzie wszystko spoko, nie ma co się czepiać. Jacek Sasin mówi: mam już informacje ze spółek Skarbu Państwa, w jaki sposób widzą one możliwość zaangażowania się w proces odbudowy Ukrainy. Kurwa. Który przed nami chce również zaangażować do niego podmioty prywatne, tak by nasza oferta była możliwie pełna. Powiedział w piątek wicepremier, szef MAP Jacek Sasin. Ja uważam, drodzy Państwo, że jeśli chodzi o Polskę i odbudowę Ukrainy, to my raczej swoje już daliśmy i nie wiem, czy nas jako państwo w tym momencie, nas jako państwo, nas jako obywateli, no bo to z naszych, tak? To Jacek Sasin nie wyciągnie ze swojego portfela i nie da, tylko to będzie z naszych podatków. I ja uważam, że nas na to cholera jasna już nie stać. Nie dostaliśmy pieniędzy z Unii Europejskiej w ramach Funduszu dla Uchodźców, bo każą nam przesunąć sobie budżet 2014-2020, budżet, który miał naszym przedsiębiorcom, naszym obywatelom pomóc po pandemii. Mamy te nasze pieniądze dać na uchodźców, bo one są zamrożone i możemy je sobie wziąć. Ale to nie są pieniądze dla obcych obywateli naszego kraju, tylko dla obywateli, którzy ponieśli naprawdę spore szkody. Bo znam bardzo dużo ludzi, którzy pozamykali swoje biznesy właśnie przez to, że była ta srandemia. I myślicie, że ktoś im pomógł? Myślicie, że dostali jakąś pomoc? Wyprzedali, co mieli i tyle, i pozamykali finał. Jest to przykre. I teraz, czy nas stać na to, żeby odbudowywać Ukrainę? Uważam, że z racji tego, że przyjęliśmy najwięcej uchodźców, z racji tego, że wykazaliśmy się na tyle dużą empatią, że nie trzeba było budować obozów dla uchodźców, że można było to zrobić naprawdę po ludzku i z serca, Polska już swoje zrobiła, swoje już wydała. Ja rozumiem, że może nasz rząd bardzo by chciał tam wspomagać, żeby dobrze o nas mówiono, żeby dobrze o nas to świadczyło. Jednak my tu, Polacy, zaczynamy pomalutku przymierać głodem. Jak idę do sklepu i widzę te ceny, to się po prostu irytuję. Ale to jest nieistotne. Nieistotne jest to, że przez ostatnie kilkadziesiąt lat, a w ostatnich latach najwięcej, rok do roku mamy suszę, do której rząd się nie przygotowuje. I rok do roku ceny naszych warzyw, ceny naszych owoców rosną, ale one nie rosną na skupie, żeby rolnik sobie zarobił. One rosną w sklepach. I my bulimy za tę suszę, której się nikt nie spodziewał przecież. To nic, że ona jest rok do roku. Nikt się tego nie spodziewał. I już zresztą o tej suszy wam mówiłam, nie? Bo tak wpiszcie sobie susza i zobaczycie, jest taka strona z pogodą i tam jest od 1950 chyba. Takie mamy susze. I nikt się do tego nie może przygotować. Nigdy. Ja nie wiem, ja się nie znam na tym, więc nie poradzę wam, jak macie się przygotować. No ale na pewno mamy ministra rolnictwa na tyle wykształconego i odpowiedniego na danym stanowisku. Pragnę w to wierzyć, że on powinien sprawę ogarnąć. Nie ja i nie wy. No ale cóż my możemy? No ministrów mamy dużo, polityków mamy dużo, tylko się kuźwa nic nie dzieje. Decydują za naszymi plecami o wszystkim w sumie, bo zrobić referendum na dany temat to jest wielki problem, bo co będzie, jak się Polacy sprzeciwią i nie będą mogli wprowadzić swoich prywatnych zmian? No i tak, na początku maja wicepremier minister aktywów państwowych Jacek Sasin powiedział na konferencji prasowej towarzyszącej Polsko-Ukraińskiemu Forum Energii, że kilka tygodni temu zwrócił się do spółek Skarbu Państwa o przedstawienie swoich planów i możliwości w procesie odbudowy Ukrainy. Jak mówił, chodzi o zbiorczą ofertę wynikającą z deklaracji spółek Skarbu Państwa, która zostanie przekazana rządowi ukraińskiemu. I moja oferta jest taka, że możemy wysłać nasze firmy budowlane, które nie dość, że zarobią na tym, to wspomogą w sposób taki, że będą tam pracować i odbudowywać Ukrainę. Pracować! Moim zdaniem jest to duża pomoc. My mamy bardzo dużo firm budowlanych, mamy bardzo uzdolnionych budowlańców. Oczywiście wiem, że szewc bez butów chodzi i jest tak, że w domu u siebie nie zrobi, ale u kogoś zrobi naprawdę dobrą robotę. I wydaje mi się również, bo znam dużo takich ludzi pracujących właśnie przy remontach, przy budowach, że te czasy, kiedy Polak szedł i pił, a nie robił, już dawno minęły. Już teraz ta praca jest naprawdę bardzo profesjonalna. Powiem wam szczerze, że nawet ostatnio u nas w biurze był remont. Tak obstawialiśmy z Maćkiem, kto to będzie robił, nie? Czy Ukraińcy, czy Polacy, ale to byli Polacy. No to w tydzień poprzestawiali wszystkie ściany, wykuli jakieś drzwi, całe biuro w ogóle wygląda inaczej i zajęło im 7 dni. Naprawdę. Ja byłam w szoku, że w sumie jakbym miała cokolwiek do remontu i budowy, to wiem, że ta ekipa jest świetna.
I wiem, że dużo takich ekip mamy i dajmy im zarobić na Ukrainie. Będą chcieli pojechać pomóc, oczywiście. No ale nie możemy wydawać naszych pieniędzy, za które my pracujemy, tak? Idziecie do pracy, płacicie podatki i wiecie, i będziemy z tego jeszcze płacić. No tak, mamy 300+, mamy 500+, mamy 12 tysięcy plus, jak się nowe małe dziecko z Ukrainy u nas urodzi. Jedzenie, opieka medyczna, darmowe przejazdy i skąd brać te pieniądze? Ja po prostu nie wiem. Chyba że my mamy tak dużo pieniędzy i możemy, no to ja oczywiście nie wnikam, bo jeśli nas stać, Polaków na to, i Polacy na tym w żadnym stopniu nie ucierpią, no to okej, jak mamy takie nadwyżki hajsu w banku. I tak, od kilku tygodni pracujemy nad tym, żeby taką ofertę stworzyć. Wyszedłem z takiego założenia, że spółki Skarbu Państwa, które są największymi polskimi firmami, największymi podmiotami gospodarczymi, mogą tutaj odegrać ważną rolę. Zresztą w tej chwili już ją odgrywają, chociażby w pomocy Ukrainie. Nie tylko tej pomocy humanitarnej, czyli 30 milionów złotych spółki przeznaczyły na ten cel, ale również jeśli chodzi o dostawę strategicznych surowców na Ukrainę, powiedział. Jak zauważył, przyszłość przed nami, odbudowa przed nami i tutaj spółki mogłyby taką rolę odegrać. Mam już informacje ze spółek, jest już ta informacja ze spółek, w jaki sposób one widzą możliwość zaangażowania się w ten proces, który przed nami. Chcę również wciągnąć do tego procesu podmioty prywatne tak, żeby ta nasza oferta była możliwie pełna. I taki raport przygotowujemy, który zostanie stronie ukraińskiej przedstawiony jako oferta ze strony polskiej, ze strony polskich firm, polskich podmiotów gospodarczych, tłumaczył. Podkreślił, że miałoby się to odbywać na zasadach gospodarczych, bo inną kwestią jest finansowanie tych procesów. Podmioty gospodarcze muszą działać komercyjnie, powiedział. Sasin dopytywany, kiedy ta propozycja może zostać przyjęta, odparł, że chciałby, aby było to jak najszybciej, natomiast ta oferta, jeśli ma być ofertą dobrą, to ona musi być również skonsultowana ze stroną ukraińską. Dodał, że odbył już wstępną rozmowę z ambasadorem Ukrainy w Polsce, z panem Deszczycą, mówiąc mu o tej inicjatywie, spotkało się to z zainteresowaniem. Jesteśmy zainteresowani. I teraz tak, nie powiedział wprost, jak to będzie wyglądało, jeśli chodzi o tę pomoc Ukrainie, pomoc w odbudowie Ukrainy. Jednak można się domyślić, że to raczej będzie taka pomoc, na której my możemy pewnie stracić tylko. Także kochani, dajcie znać w komentarzach, bo jestem ciekawa, czy ja się mylę, czy jednak nasza pomoc Ukrainie jest już na tak wysokim poziomie, że jeśli chodzi o odbudowę i kolejne koszta, które mielibyśmy ponieść jako obywatele, no bo mówmy tutaj o obywatelach, rząd jest dla obywateli, a nie obywatele dla rządu. I tutaj się właśnie komuś coś poprzestawiało ostatnimi czasy. Dajcie znać, czy powinniśmy jeszcze dopłacać do odbudowy Ukrainy, czy jednak powinniśmy zacząć zajmować się naszą inflacją i naszą sytuacją na rynku, która jest po prostu w opłakanym stanie i niedługo będziemy mieli Wysyp ludzi bezdomnych, bez pracy, bez perspektyw. Czekam na wasze opinie, a ja was buziam, kochani. Pa!